Zaglądamy dziś do naczelnego organu propagandowego Platformy. Tak, tak, istnieje taki, który na przykład w styczniu tego roku opublikował, po prostu wydrukował na swoich łamach sześćset osiemdziesiąt wpisów hejterskich i obelg pod adresem Szymona Hołowni.
I tak naprawdę sześćset osiemdziesiąt razy, nie żeby była jakaś równowaga, jakaś dyskusja, nie podoba mi się Hołownia, podoba mi się, rozumiem jego argumentację, no taka normalna e, rozmowa, tylko potok hejtu poprzery-, poprzerywany propagandą proplatformianą.
Zatem zobaczmy, co wyprodukowała dzisiaj w Wyborczej Agnieszka Kublik, od dawna wyspecjalizowana w atakowaniu wszystkiego, co związane jest z ugrupowaniem tego polityka. Czytamy zatem w artykule Trzecia droga na rozdrożu, że Hołownia marzył nawet o osiemnastu procentach w wyborach. Po pierwsze, te procenty wynikają z rzetelnych badań wewnętrznych pokazujących potencjał wyborczy, czyli osoby poszukujące czegoś, co nie jest ani PiS-em, ani Platformą. Po drugie, nie wiem, dlaczego redaktor Kublik ma problem z wysokim stawianiem sobie poprzeczki w polityce, zwłaszcza że wiąże się to z koniecznością wykonywania mocnej pracy. No chyba że z tego powodu, iż jej ulubione ugrupowanie od dawna charakteryzuje się silną stagnacją.
Widać gołym okiem, co on ma, a co wyście postradali. Stracili, nie wiem czy bezpowrotnie, ale na pewno straciliście entuzjazm. U was, szanowna instytucjonalna sejmowa opozycja, te elementy gdzieś wyparowały. Radziłbym zacząć traktować Hołownię poważnie, a nie z, jak wy to mówicie, z życzliwością, bo ona nie jest szczera i on to doskonale wie.
Jedyną rzeczą, która ich tu nakręca, jest chęć dowalenia swojemu odwiecznemu wrogowi. Ile to już osiemnaście lat chyba trwa, tak?
Można nagłej cholery dostać, prawda?
Oczywiście trudno znaleźć u pani Kublik przekaz, że w wypadku trzeciej drogi, gdyby osiągnęła, przypuśćmy, piętnaście procent, przynosi do opozycji prawie drugie tyle mandatów z systemu D'Hondta, który premiuje łączenie się małych ugrupowań. W sytuacji, gdyby Polska dwa tysiące pięćdziesiąt weszła na listy Platformy, żadnej premii z D'Hondta nie będzie. Natomiast będzie coś, czego pani Kublik nie powie, że od popierania Polski dwa tysiące pięćdziesiąt odejdzie bardzo dużo wyborców, którzy w żadnym razie nie zagłosują na Platformę.
To degeneraci.
Degeneraci i zboczeńcy. A program jest słuszny, ale z takimi ludźmi trudno go wykonać.
Ale zobaczymy w tym artykule powołanie się na rządowy C B O S, który pokazuje sześć procent dla trzeciej drogi i to jest bardzo dobra wiadomość dla pani Kublik. Natomiast C B O S jest niewiarygodny w momencie, gdy pokazuje na przykład pod czterdzieści procent dla PiSu. No, dobra, rzetelna robota dziennikarska. Jest tu jeszcze jeden ciekawy zwrot, mianowicie pani redaktor pisze, że trzecia droga ma swój próg wyborczy na wysokości aż osiem procent. Czy to aż jest takie rzeczywiście, kiedy P S L ma te swoje pięć procent żelaznego elektoratu, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt przy wszystkich nawalankach na nią te swoje około osiem. Na miejscu pani Kublik raczej bym się martwił o to, kiedy jej mocodawcy polityczni zrezygnują z tej walki na rzecz zepchnięcia trzeciej drogi i Hołowni pod próg wyborczy.